Cześć wszystkim, dziś pokażę Wam kolejną walentynkową rzecz i to będzie ciastko w kształcie serduszka. I naprawdę będzie to prosty tutorial. Potrzebujemy tylko dwóch kolorów, czyli kolor ciasteczkowy i kolor brązowy. Może zacznę od tego, jak uzyskałam kolor brązowy, ponieważ miałam go tylko w modelinie Bimbe i był strasznie twardy, więc postanowiłam, że zmieszam go z Astry. I zmieszałam żółty, czerwony i odrobinę czarnego dodałam i uzyskałam właśnie taki kolor czekoladowy. A żeby uzyskać kolor ciasteczkowy, to możemy po prostu zmieszać żółty, odrobinę pomarańczowego albo czerwonego i dodajemy jeszcze trochę brązowego. Jeżeli go nie mieliście, to po prostu możecie go najpierw zrobić, tak jak już mówiłam wcześniej, i potem mamy taki kolor. Coś do krojenia, jakiś nożyk, pieprz. Jeszcze użyję takiego narzędzia. No i to wszystko z tych podstawowych rzeczy, więc zabieramy się do pracy. Więc najpierw tradycyjnie zaczynamy od kulki. Możemy trochę zwałkować koniec na to serduszko. Teraz jakimś narzędziem, czy to nożykiem, robimy na środku wgłębienie. No, serduszko to raczej nie jest trudna sprawa, żeby zrobić. Tylko może można się postarać, żeby było takie bardziej, nie wiem, idealne. I teraz właśnie te boki tak jakby trochę układam, żeby były takie zapadające się, niekoniecznie równe. No, uważam, że tak o wiele fajniej wygląda. Jeżeli macie na przykład jakąś małą foremkę w kształcie serduszka, no to już w ogóle macie ułatwioną sprawę, ale ja takiego nie posiadam, dlatego zawsze sama robię serduszko. I teraz biorę pieprz i obtaczam. Już pewnie niejednokrotnie widzieliście na moich filmikach, tak żeby uzyskać taką realistyczną powierzchnię ciasteczkową. I właśnie coś takiego mam. I teraz właśnie użyję tego narzędzia, żeby zrobić tutaj napis love. Najpierw można sobie tak jakby wydzielić taką kreskę, żeby podzielić na pół i tutaj będą literki L O, L O, tutaj V E, żeby było po prostu tak równo. Ja to robię takim narzędziem, ale możecie to równie dobrze zrobić wykałaczką. Jeśli modelina nie jest bardzo miękka, to można po prostu robić po takich malutkich kropeczkach. Dziurki robimy i potem wychodzi nam literka.
I teraz bierzemy brązowy, wałkujemy na taki długi, cienki paseczek. I teraz możemy ucinać po takich kawałkach, tak żeby wypełnić te literki. Jeżeli chcecie, możecie już zaprzestać na tym etapie i macie takie serduszko z napisem love czekoladowym. Ale ja chcę dodać jeszcze jakieś dodatki. I teraz z brązowych będę robić takie kuleczki, żeby to były takie ciasteczka. Nie wiem, jak to się nazywa, czy to są takie pieguski. Mam jeszcze czekoladowe kulki. Jeszcze taki pomysł. Mam tutaj pastele. Pewnie niektórzy już z Was używają tego sposobu. Mam brązową, pomarańczową i żółtą. I biorę na przykład jakiś kawałek jakiegoś papierka i po prostu nakładam. Tutaj jakby mieszam. Można również zrobić, nie wiem, na jakiejś podstawce, kartce i potem pędzelkiem, ale aktualnie nie mam żadnego pędzelka, dlatego używam takiego sposobu. I potem tak właśnie nakładam, żeby to wyglądało na takie przerumienione. I właśnie wygląda o wiele bardziej realistycznie. Zrobiłam to dopiero po nałożeniu tych czekoladowych dodatków, bo później myślę, że mógłby być jakiś problem z tym, aby się przylepiły do modeliny, taka jest prawda. No i oczywiście tutaj możecie zakończyć już, ale jeszcze jedna taka sugestia i taki pomysł. Napisała do mnie o tym pewna osoba i niestety, ale nie pamiętam kto i kiedy to było, było to dość niedawno, ale niestety nie miałam czasu tego zrobić, żeby właśnie zrobić takie serduszko na przykład, które mogłoby być prezentem, tak, dla waszej, nie wiem, przyjaciółki, chłopaka, jak chcecie. Po prostu jedna połówka będzie dla was, jedna dla kogoś, kogo chcecie tam naprawdę. Więc teraz musimy po prostu podzielić to serduszko tak ładnie, nie na pół, bo to wtedy będzie nie za fajnie wyglądało.
Tylko właśnie tak kreski, żeby oddzielić to L O i V E, żeby były po dwie literki. Powiedzmy w ten sposób. Najpierw proponuję to tak zarysować, potem może robić takie wgłębienia, żeby, żeby tego po prostu nie zepsuć. I dopiero jak już mamy tak zarysowane, to możemy użyć nożyka, bo czegoś ostrzejszego i spróbować to przeciąć. I mamy takie dwie części serduszka, tego ciasteczka, które do siebie pasują. A jak wiadomo, że no, ciasteczko nigdy nie będzie miało takiej gładkiej powierzchni. Żeby zrobić to bardziej realistyczne, biorę takie ostre narzędzie. Może to być na przykład jakaś wykałaczka. I robię takie dziurki. Oczywiście w taki sposób, aby tego kształtu tutaj nie zdeformować. Więc to trzeba robić naprawdę ostrożnie. I tak to właśnie wygląda. I naprawdę to jest super pomysł, dlatego dziękuję za podpowiedź.
I teraz z tego serduszka możemy zrobić właśnie taki wisiorek, więc potrzebujemy dwa metalowe czy srebrne haczyki. Ja je mam zazwyczaj zrobione z drutu. No i wbijamy w dwie części i możemy już mieć taki gotowy naszyjnik dla dwóch osób.
No i mamy takie ciasteczko, serduszko, z którego jedną połówkę możecie podarować komuś, kogo kochacie albo kogo po prostu bardzo lubicie. I uważam, że ten pomysł z tym serduszkiem podzielonym na pół jest naprawdę super i bardzo dziękuję tej osobie i proszę, aby się ze mną jakoś skontaktowała. Może znajdę, jakoś poszukam ten, tą wiadomość, to na pewno wpiszę ją pod filmikiem. Zazwyczaj tego nie robię, żeby korzystać jakby z waszych pomysłów, żebyście się jakoś nie czuli gorzej, że jedno wybrałam albo drugie nie. Ale w tym wypadku powiem szczerze, że wykorzystałam ten pomysł, żeby to było serduszko i przekształciłam go, żeby to było ciasteczko i połączyłam właśnie, że się zbliżają walentynki, to uważam, że właśnie super pomysł jest na coś takiego. Więc jeśli Wam się ten tutorial podobał, to łapki w górę, proszę Was również o komentarze, subskrypcje. Czekajcie na więcej. Dziękuję Wam za wszystkie przemiłe komentarze, naprawdę jest mi bardzo miło i miłego tygodnia. Cześć!